Czy dobrym pomysłem jest zapisanie się do psychologa po hossie? To zależy, w jakim momencie sprzedasz, czy też nie. Historia pokazała, że ludzie, jeżeli chodzi o inwestycje, podchodzą bardzo, ale to bardzo emocjonalnie. I jeżeli nie wiesz dokładnie, co robisz na tym rynku i użyjesz więcej kapitału, niż naprawdę mogłeś sobie na to pozwolić, w wielu przypadkach kończy się to depresją, kiedy stracisz. Więc dla wielu ludzi taki psycholog naprawdę by się przydał. Mało tego, po ostatniej hossie, właściwie także po poprzedniej, widzieliśmy, że były otwierane linie telefoniczne dla samobójców, ponieważ niestety, ale część osób odbierała sobie przez to życie, kiedy faktycznie tutaj, można powiedzieć, traktując kryptowaluty jak kasyno, weszli, przewalili kasę, pobrali kredyty i niestety skończyło się to dla nich bardzo źle. Więc z jednej strony pytanie jest to zabawne, z drugiej strony jest to sprawa dość poważna. Myślę, że dużo lepszym pytaniem byłoby, co należy zrobić dziś, aby nie mieć potrzeby skorzystać z usług psychologa po hossie. I tutaj wracamy do fundamentów. Własne cele, własne analizy projektów, dostosowanie swoich inwestycji, poziomu swoich inwestycji do własnych możliwości własnego portfela, nielewarowanie swoich pozycji oraz wiele, wiele innych rzeczy. W ten sposób podejdziemy do rynku rozsądnie. Ja wiem, że każdy z nas jest karmiony super historiami i wydaje się, że tutaj po prostu każdy zarobi, wiedz jednak, że 90% osób przynajmniej nie zarobi. Prawdopodobnie ty, jeżeli dopiero teraz zaczynasz i moich słów nawet do serca sobie nie weźmiesz, my tacy ludzie jednak jesteśmy, że lubimy się uczyć raczej na swoich błędach. Natomiast jeżeli mówimy o tym, aby gdzieś tam odciążyć swoje emocje, no to to przysłowie wraca jak bumerang. Nie inwestuj pieniędzy, jakich nie możesz pozwolić sobie, żeby stracić. To właściwie sprawi, że 50% problemów z twoich barków zejdzie. Ja mam takie motto dla siebie przy swoich inwestycjach, ogólnie takich działaniach, jeżeli chodzi o sprawy związane z finansami, że nie warto ryzykować tego, co mam i potrzebuję, dla tego, czego nie mam i nie potrzebuję. Niestety, ale ludzie dają się złapać w pułapkę social mediów, gdzie wydaje im się, że cały czas powinniśmy gonić po więcej. Nie ma w tym nic złego, jeżeli faktycznie robisz to dla siebie, jeżeli faktycznie masz taką ambicję. Jednak większość osób jednak ciśnie, że tak powiem, w inwestycjach i gdzieś tam w życiu, żeby gdzieś tam próbować dorównać innym. Jednak zawsze podnoszą sobie poprzeczkę, ponieważ zawsze znajdzie się ktoś, kto pokazuje te życie jednakże ma lepsze. Jest to po prostu, ja uważam, pułapka. I kiedy to po pierwsze zrozumiesz, później podejdziesz do swoich finansów, do swoich inwestycji nieco bardziej racjonalnie, zapewnisz sobie takie finansowe bezpieczeństwo, no słuchaj, wtedy jesteś tak naprawdę życiowym bogiem i wygrasz życie. Jesteś początkujący na rynku kryptowalut i wciąż nie wiesz, jak najlepiej zacząć, koniecznie obejrzyj ten praktyczny poradnik, który poprowadzi Ciebie krok po kroku, dzięki czemu zaczniesz działać dużo szybciej i skuteczniej. Zanim jednak to, pamiętaj, subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych tutoriali i stawać się coraz lepszym. Dzięki wielkie, trzymaj się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!